Co ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że tak jak wiecie, byłam na brwiach permanentnych i byłam na tych permanentnych brwiach 3 razy. Za drugim razem chyba to było, że, czy pierwszym, moja kosmetyczka powiedziała, że wiesz co, ale ty masz taką trochę ziemistą, trochę taką jakby matową twarz, taką jakoś niewyraźną. Ja mówię, no ale co masz na myśli? Nie wiem, czy ja czegoś źle używam, czy coś, bo to jest prawda, że ja bardzo lubię testować. Kto mnie zna, ten wie, że ja bardzo lubię testować nowe produkty. I wiecie co, i w momencie, kiedy ona mi tak powiedziała, to troszeczkę mnie to zaintrygowało i troszeczkę zaczęłam się nad tym zastanawiać. Rzeczywiście widziałam też, że moja twarz jest delikatnie taka szorstka w dotyku, że nie jest ona jakaś taka miękka, czy nie jest jakaś taka, no wiecie, elastyczna, wiecie, o co mi chodzi. I było tak, że to się jakoś zbiegło, wiecie co, w czasie, kiedy dostałam paczkę od... Ale to zaraz. Nie wszystko tu jest. Dostałam paczkę z takiej angielskiej internetowej drogerii The Straight From Nature. Napiszę Wam tutaj na dole nazwę The Straight From Nature. Pierwszy raz w ogóle o niej usłyszałam, a jakby przy... Bo czasami wiecie co, na tym Instagramie, na który Was również bardzo serdecznie zapraszam, również link macie w opisie filmu, ale i też Wam napiszę tutaj gdzieś z boczku. To na tym Instagramie czasami wyłapują mnie <laughs> różne firmy, wiecie? Nie wiem dlaczego, nie mam jakichś wielkich zasięgów, ale zauważam co jakiś czas, że albo mnie jakaś firma obserwuje, albo jakaś firma mi lajkuje zdjęcia, albo jakaś firma mi zostawi komentarz. To jest bardzo miłe naprawdę i oni mi chyba polajkowali Kilka zdjęć. Także to też wzbudziło moją uwagę i weszłam sobie po prostu w to, bo wiecie, The Straight From Nature to się kojarzy z jakąś angielską, w sensie angielską marką, nie polską. To znaczy to marka jest angielska, ale polska jakby osoba, która prowadzi to, polski właściciel. Więc zainteresowałam się tym i oni mieli w ostatnim chyba, czy w przedostatnim poście, mieli coś takiego, że szukają testerów, szukają osób, które przetestują rzetelnie kosmetyki i opublikują posta albo napiszą swoją recenzję i tak dalej, i tak dalej. Ja stwierdziłam, że dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować? Napisałam, wzięłam udział w tym konkursie i oni mnie też wybrali właśnie. I dostałam 3 produkty. Nie mogę znaleźć tego jednego. Nie wiem dlaczego, ale mi bateria padła i nie wiem, na czym się skończyło. Ale chciałam Wam powiedzieć, że nie mogę znaleźć tego jednego produktu, ale dwa cały czas używam, więc Wam pokażę te dwa przynajmniej, które naprawdę używam już chyba z drugi miesiąc i wydaje mi się, że będę je zamawiała, chociaż ten jeden to tak zaraz Wam zresztą powiem. Za trzecim razem, jak byłam na tych moich brwiach permanentnych, to mi kosmetyczka powiedziała, że moja buzia się bardzo poprawiła i zaraz Wam pokażę kosmetyki, których zaczęłam używać i ona po prostu taką radochę mi zrobiła tym, że powiedziała, że wiecie, że moja buzia się poprawiła, że stwierdziłam, że naprawdę one działają i to było, wiecie, to było w takim jakby jednym okresie, że zaczęłam robić te brwi, paczka przyszła, zaczęłam używać z malutkimi przerwami, bo oczywiście jak brwi się goją, to za bardzo nie można ich myć, zmywać jakoś tam bardzo, wiecie, mocno. Ale jak się zagoiły, to z miłą chęcią z nich korzystałam i już Wam pokazuję, co to jest. Zacznę może od tego, który był jako pierwszy. To jest hydrolat. To jest hydrolat z firmy O Figa i on jest z różą, z wonną różą. O, tak on się nazywa, wonna róża. Zostawię Wam linki w opisie do tych produktów.
Ale on jest bardzo fajny, on jest naprawdę bardzo fajny, on bardzo fajnie łagodzi buzię i on tutaj zawiera tylko różę damasceńską, flower water, czyli woda kwiatowa. I powiem Wam, że pierwszy raz w ogóle nawet, pierwszy raz się spotkałam z tą firmą o figa, a okazuje się, że ona jest popularną firmą. Ona ma bardzo duży asortyment, który również można znaleźć na stronie The Straight From Nature. To jest głównie dla osób, które są tutaj, mieszkają w Wielkiej Brytanii i które może jakby zainteresują się tą drogerią. Oni mają same naturalne produkty, naturalne kosmetyki z dobrymi składami, także dlaczego nie? A ten hydrolat jest bardzo fajny, on mi łagodzi buzię. Drugą rzeczą to jest hydrofilowa pasta myjąca o zapachu jeżynowym z firmy Bio Up. Słuchajcie, jaki to jest środek. Nie dosyć, że przepięknie pachnie, to doczyszcza buzię, domywa ją, że nie trzeba, wiecie, szorować. To jest środek na, jakby w zasadzie to jest taka pasta. Widzicie, już mam końcówkę, może jeszcze na 2 albo 3 razy wystarczy. Ale to jest taka pasta, która po kontakcie z wodą, w kontakcie z wodą ona się zamienia w taką piankę i ona już później można nią myć normalnie jako taką pianką. Słuchajcie, to jest petarda. Nie dosyć, że mam twarz nawilżoną, policzki, przede wszystkim do tej pory policzki moje wyglądały jak jeden wielki strup, bo tu miałam suche, a tu miałam normalnie, wiecie, jakby sebum mi się wydzielało i tak dalej. Ona jest świetna, z naturalnych produktów oczywiście zrobiona. I tu jest niby napisane tak. Delikatna pasta, masełko do codziennego mycia twarzy i demakijażu, dodatek glinki francuskiej sprawia, że pasta skutecznie oczyszcza skórę, pozostawiając ją gładką i świeżą. To jest prawda. Polecana dla każdego typu cery. Nanieś pastę na twarz i masuj opuszkami palców, dołącz ciepłą wodę, pasta zmieni kolor na jasno-różowy, to jest prawda. Kontynuuj mycie, po czym zmyj twarz ciepłą wodą. Zwróć uwagę, aby do słoika nie dostała się woda. Przechowuj kosmetyk z dala od źródeł światła i ciepła.
Słuchajcie, to jest genialny środek, który rzeczywiście on się później zmienia. Ta pianka jest taka delikatnie różowa, taki brudny róż powiedzmy. Pięknie pachnie i to, co już mówiłam, domywa świetnie buzię i zostawia taki, nie ma uczucia ściągnięcia, zostawia taką fajną, nawilżoną skórę później. Naprawdę dla mnie ona się sprawdza bardzo dobrze. Jej nie potrzeba jakoś brać bardzo dużo. Ja ją tak biorę na jakby odrobinę jak paznokieć. I ona ma jeszcze takie, wiecie co, jak się ją weźmie, ja najpierw rozcieram w dłoniach i sobie ją rozsmarowuję na buzi. I ona ma takie grudki. Tutaj nie będzie tego widocznego <laughs> w ogóle, ale ona ma takie grudy. Nie wiem, czy zobaczycie, czy nie, ale wam tak pokażę. Wejdziemy do tego słoika bliżej. Ona ma takie grudy, jakby peeling, jakby co. Nie wiem, jak wam to mam tak naprawdę wytłumaczyć, bo te grudki są widoczne dopiero jak rozsmarowujecie na buzi. Ale to nie jest żaden peeling, to nie jest żaden... Wydaje mi się, że to jest ta glinka francuska. Przepraszam, glinka francuska. Ona powoduje, że się takie grudki z tego, ale one się później rozpuszczają. Więc to jest ciekawe też, że ona przez te grudki tak fajnie też tą buzię pewnie myje. Nie wiem, ja zgaduję, że to przez grudki, a może ona po prostu jest dlatego taka, że ona dobrze domywa twarz. Naprawdę jest petarda, na pewno, bo jeszcze mi tutaj może na 3 razy wystarczy, na 4. Ja ją, powiem Wam, już oszczędzam, naprawdę ja ją oszczędzam, zamiennie ją stosuję z inną pianką, którą używam w tym momencie, ale o tym też Wam kiedyś powiem, może przy okazji projektu Denko, bo tamtej pianki już też mam nie tak bardzo dużo, ale ja ją trochę oszczędzam, tą pastę, ale muszę kupić, naprawdę, jak ona mi się skończy i mam jeszcze jedną rzecz do wypróbowania też do mycia twarzy, ale jak ona mi się skończy, to ja ją kupię w The Straight From Nature. Zobaczę w ogóle, co oni jeszcze mają, bo oni mają bardzo fajne, naturalne naprawdę marki. Mnie nie przeszkadzają naturalne kosmetyki, a wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że po naturalnych kosmetykach moja buzia jest bardziej gładka, bardziej miękka, mniej szorstka, mniej taka ziemista, wiecie, i Właśnie jak ona mi powiedziała, ta moja kosmetyczka, że poprawiła mi się twarz, że poprawiła mi się kondycja mojej buzi i w ogóle koloryt mi fajnie wyrównało, to ja też właśnie się uśmiechnęłam w duchu, bo wiedziałam, czemu to też zawdzięczam. Więc to są te dwie rzeczy, którym to zawdzięczam. Kolejną rzeczą to jest serum. Serum korygująco-rozjaśniające do twarzy z The Face Boom. Słuchajcie, to serum nie chcę zachwalać, nie chcę, żebyście wymyśleli, że to jest jakieś lokowanie produktu albo, nie wiem, współpraca. To nie jest współpraca. Ja to serum kupiłam też w polskiej drogerii działającej na Wyspach. Chyba w Natural Zone, tak. Oni są marką działającą w Liverpoolu i ja widziałam na Instagramie, że bardzo dużo ludzi poleca tą w ogóle markę The Face Boom i właśnie pianka, której używam też zamiennie z tą pastą hydrofilową, jest również z firmy The Face Boom. Więc tu jest 95% naturalnych składników naturalnego pochodzenia, korygująco rozjaśniające serum do twarzy, cera mieszana tłusta, niedoskonałości, przebarwienia, rozszerzone pory i zawiera 2% kwasu glikolowego, 2% kwasu migdałowego i 2% glukonolakton. Glukonolakton. Także to jest coś mega dla mnie. Rozjaśnia mi właśnie, jakby koryguje mi te moje też jakby naczynka, które mam na twarzy. I tu jest jeszcze, czekajcie, bo tu jest, jestem naturalnym, korygująco rozjaśniającym serum do twarzy stworzonym z myślą o każdym typie cery, a w szczególności tłustej, mieszanej, błyszczącej, szarej z rozszerzonymi porami, przebarwieniami, zmianami trądzikowymi i innymi widocznymi niedoskonałościami, powstałym na bazie naturalnej wegańskiej formuły. Ja nie mam cery trądzikowej, ale mam wszystkie inne, które tutaj były powiedziane, czyli szara, tłusta, mieszana, błyszcząca, rozszerzone pory i to jest naprawdę strzał w dziesiątkę.
Również kupię sobie kolejny taki produkt. Zobaczymy, czy ten sam, czy po prostu spróbuję inne serum tej firmy, Face Boom. Ale zobaczcie, jak widzicie, jak zobaczycie tutaj, tyle mi zostało i używam 2 miesiące, około 2 miesięcy. Mówię Wam z małymi przerwami, bo jak miałam zrobione te brwi, to naturalnym jest, że nie smarowałam nic, tylko starałam się jakby na policzkach i omijać tutaj też czoło za bardzo, okolice brwi. Także troszeczkę oszczędnie go wtedy używałam, ale teraz używam naprawdę, naprawdę i jest bardzo, bardzo, bardzo wydajny. Naprawdę. Tyle pompek, ja chyba z 6 czy 5 pompek używam i on jest też dosyć wodnisty, wiecie? Więc jak go nałożycie i zrobicie tak, to on potrafi spływać troszeczkę z ręki. Więc jak nałożycie, to trzeba nakładać albo bezpośrednio na buzię, albo ja przeważnie na ręce. Nie wiem dlaczego jakoś tak na ręce najpierw nakładam i później wcieram, rozmasowuję w skórę, w buzię po prostu, w twarz. Także on robi mi przynajmniej, robi cuda na twarzy. Także i ona też, ta moja kosmetyczka zauważyła, że mam jakby troszeczkę na policzkach jakby zmniejszone widoczność naczynek. Więc widzicie, to też jest, trzeba sobie tak dobrać kosmetyki, żeby jak najbardziej były dla Was i żeby jak najbardziej były dobre dla Waszej cery i żeby Wam służyły po prostu, a nie szkodziły. I to jest najważniejsze w tym wszystkim. I ja naprawdę, to jest dla mnie bardzo, bardzo dobry środek. Kolejną rzeczą, którą używam razem, po tym serum jakby jak nałożę, ale razem z tymi produktami, które Wam pokazałam. Teraz Wam pokazuję bardziej pielęgnację wieczorną, bo rano mam zupełnie inną albo wcale, tylko kończy się na umyciu twarzy. Wiem, że nie powinnam tak, ale ja też pracuję w dosyć takim ciepłym czasami klimacie. Dosyć jest u nas duszno też czasami w pracy, więc jakbym jeszcze jakiś krem nałożyła, to bym chyba się rozpływała, ale kremem, który używam zawsze wieczorem, to jest Bioderma Sensibio redukcja anti-redness jakby, o, w ten sposób, redukcja, no zaczerwienień po prostu na buzi. Jest on bardzo dobry, tak jak nie do końca mi pasowały, pokazywałam Wam na Instagramie, czekajcie, jak to się nazywało?
O Boże, Pharmaceris. Tak, Pharmaceris i ta seria N do cery naczynkowej. O Jezu, dla mnie nie robiło to w ogóle znaczenia, nie robiło to w ogóle roboty. A miałam z Pharmaceris też i serum, i krem anti-redness i nic po prostu nie pomagało, nic nie było jakby dobre do mojej buzi, nie redukowało mi tych zaczerwienień, ale to jest po prostu kozak. To jest przekozak i na cerę naczynkową w połączeniu razem z tym serum. No, weź się wyostrz, proszę. Dla mnie to jest kombinacja perfekto. Dla mnie to jest perfekcyjna kombinacja po prostu. To serum i ten krem na wieczór. I buzię mam naprawdę super i mam mięciutką. On jest taki trochę też nawilżający ten krem. On tutaj ma H2O, czyli wodę. Nie, bo to się nazywa sensibio H2O AR. Dwa razy na dzień wmasować w skórę po oczyszczeniu. Aha, że jest też excellent pod make-up. Jako baza pod make-up. Made in France. No, ale ja to używam na wieczór, bo on jest dosyć bogaty. On jest dosyć bogaty i on jest dosyć taki, że on jest taki dosyć bogaty i ja takie bogate kremy zdecydowanie wolę bardziej używać na noc niż na dzień. Także to są moje rzeczy, których używam tak naprawdę wieczorem i po których moja buzia się poprawiła. Jeszcze jedną rzeczą, którą używam, to już moje chyba drugie albo trzecie opakowanie, jest to krem pod oczy z Bielendy, Kuracja Młodości, nawilżający krem przeciwzmarszczkowy pod oczy, ekstrakt ze śluzu ślimaka, 24-karatowe złoto, kwas hialuronowy jakby zawiera w sobie. Ja go kupiłam w Polsce, będąc 2 lata temu, pierwszy raz, znaczy nie to akurat opakowanie, to jest chyba moje, tak jak mówię, drugie albo trzecie, ale to pierwsze kupiłam w Polsce 2 lata temu i po tym też takie wzięłam, wiecie, wzięłam na wypróbowanie i po tym go poznałam. Się bardzo fajnie rozciera pod oczami. Ja mam bardzo wrażliwe oczy i ciężko mi było w ogóle jakieś produkty do oczu stosować, bo przez noc bardzo często mi się dostawały do oczu.
I później mnie szczypały, wiecie, te oczy i musiałam od razu lecieć do łazienki, jak się obudziłam, myć i tak dalej. A on się bardzo fajnie rozprowadza. Jakby bardzo fajnie się też wchłania. Nie zostawia tłustej warstwy, a właśnie jakby jak się go dobrze jakby wklepie w okolice oczu, to bardzo dobrze się wchłania. Nie wiem, czy wy mnie rozumiecie, co chcę wam powiedzieć. Jeszcze to jest tutaj napisane, to krem pod oczy zapewnia spektakularne efekty w pielęgnacji cienkiej i delikatnej skóry wokół oczu. Ujędrnia, rewitalizuje i wzmacnia skórę, wygładza zmarszczki pod oczami, napina, intensywnie nawilża. Codziennie rano i wieczorem wmasuj krem w skórę wokół oczu. Więc tak, ja go używam też tylko wieczorami, nie używam go w dzień, bo w dzień mogę się zapomnieć, przetrzeć oczy i wiecie, i mnie później bolą, szczypią i tak dalej. A u mnie jest też w pracy, czasami się wydziela trochę takiego pyłu, więc no jakby staram się też te oczy chronić. A i jeszcze zapomniałam tutaj wziąć, ale muszę lecieć jeszcze tam do małego pokoju, żeby wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą stosuję do oczu.